Jak tam podopieczny?
A dziękuję, radzi sobie.
Co już jest?
No jest tam kilka rybek.
Lubisz sobie pospać, ale wędkować też lubisz?
Tak.
Jak długo już wędkujesz, powiedz?
2 lata.
A dzisiaj ile już rybek złowiłeś?
8.
To może będzie jakaś nagroda.
Tak. Dzień dobry.
Jak masz na imię?
Marta.
Od dawna łowisz rybki?
Od 3, 2 lat.
A skąd się zaraziłaś taką pasją łowienia?
Od taty.
Czy tata też łowi?
Tak.
Rozróżniasz już ryby? Wiesz, jakie złowiłaś?
Jednego krąpia i kilka płotek.
Sędzią głównym dzisiejszych zawodów jest
Zbigniew Machalski. Jest 26 od 0 do 10, później od 11 do 14 jest 23 osoby. Po wczorajszych <laughs> niepowodzeniach pogodowych dzisiaj pogoda wróciła, jest taka typowo wędkarska.
No z tego co widzę, to troszeczkę w siatkach już jest.
No, rybka gryzie, co niektórzy więcej, niektórzy mniej.
O proszę, o proszę, o proszę.
Jest drobna płoteczka, ukleja, także zawodniczki i zawodnicy będą zadowoleni.
Brawo.
Przewidziane są dla każdego uczestnika nagrody.
A mama też łowi?
Troszeczkę.
Czyli cała rodzina?
Tak.
Bo tatę nie pytam profesjonalnie, widzę tu zanęta przygotowana. Łowicie całą rodziną zawsze?
Przeważnie. Staramy się na weekendy wyjeżdżać i wtedy łowimy.
Przeważnie.
Dziadkowie, babcie, tatusiowie, <laughs> także po prostuśmy zapewnili, żeby każdy z uczestników miał opiekuna, bo inaczej nie jesteśmy w stanie przypilnować tylu zawodników.
No. Od taty się zaraziłem.
Właśnie źle, źle.
Źle?
Ja się zraziłem od niego, bo on chciał na ryby.
Ale mówi pan nas, czyli co, żona też łowi?
Też ona też.
No to zupełnie odwrotnie niż w większości przypadków, że to raczej dziadek, tata łowi.
Nie, nie, nie. U nas to właśnie dziecko chciało, to rodzice musieli sobie zrobić karty.
Przed chwilą widziałem, że wyciągnąłeś nawet dosyć ładną płotkę. Jak ci idzie?
Dobrze.
Jeździsz z tatą na ryby?
No jak mogę, to wtedy jadę.
Ile już dzisiaj złowiłaś?
Nie liczyłam jeszcze.
O, proszę, proszę. Hopsa!
No sztuki nie liczymy. Zobaczymy, jak się wyciągnie siatkę, to będzie większa niespodzianka.
W kategorii młodzieży młodszej pierwsze miejsce Rogiński Damian z wagą 1575. A teraz kategoria młodzieży starszej. Pierwsze miejsce Rosiak Katarzyna 1310.